Bardzo się cieszymy, że jesteśmy dzisiaj tu w Londynie na takim jednym z ważniejszych wydarzeń w tej części Europy, jeśli chodzi o wydarzenia technologiczne. 10 dolnośląskich firm z branży technologicznej IT, AI, VR prezentuje się tu w Londynie swoją ofertę, swoje możliwości. To oczywiście bardzo ważny moment dla naszych przedsiębiorców sektora małych, średnich przedsiębiorstw, żeby zaznaczyć tutaj swoją obecność, bo takie targi to olbrzymie możliwości na współpracę właśnie z partnerami z Europy, na to, by poznać nowinki technologiczne, na to, by zorientować się, na ile firmy dolnośląskie są konkurencyjne dla klientów z Europy, ewentualnie nawiązać współpracę i to jest też bardzo ważny aspekt, podglądać nowinki techniczne, które na takich targach zawsze w naturalny sposób pojawiają się, więc wszystko to, co dolnośląskie firmy w obszarze technologii, w obszarze sztucznej inteligencji mogą zaproponować klientom z Europy, mamy dziś w pigułce i to jest dość istotne w aspekcie tego, w którym kierunku rozwija się ten sektor gospodarczy. Dolny Śląsk ma olbrzymie ambicje stać się takim hubem technologicznym dla swoich inwestorów. Zatem jeżeli mówimy dzisiaj o sztucznej inteligencji, o transferze danych, o obróbce dużych, dużych prędkości procesów i takiej, powiedzmy, automatyzacji procesów technologicznych, to dzisiaj tutaj te firmy, które się pojawiają na London Show właśnie tu w Londynie, mają taką ofertę do zaprezentowania. Bardzo ważny moment, bardzo ciekawe spotkanie i mam nadzieję, że wpłynie także na te kontrakty, które będą zawierane w najbliższym czasie.
Najlepiej można pokazać skalę, jak ważny jest ten program, że mamy naszych przedsiębiorców na targach, w którym bierze udział 20 tysięcy uczestników. Więc ta skala nam pozwala zobaczyć, jakie są możliwości tego, żeby mieć tu nowych klientów, inwestorów, pozyskać tu nowe kontrakty. Cieszymy się, że jako województwo dolnośląskie możemy wspierać naszych przedsiębiorców, żeby ramię w ramię, czyli samorząd razem z przedsiębiorcami, walczył o to, żeby nasz region stawał się silniejszy, a będzie stawał się silniejszy, jeżeli będziemy mieli fantastycznych przedsiębiorców, a takich mamy w takich dziedzinach jak AI, data center, czy nawet edukacji technologicznej. I możemy ściągać stąd czy inwestorów, czy kontrahentów do Naszego województwa. Też warto zauważyć, że to jest bardzo fajne miejsce, takie perspektywiczne dla nas, bo mamy fantastyczną jakość, a jednocześnie zachowujemy przy cenach tych londyńskich czy brytyjskich konkurencyjność cenową, więc patrzę z wielką nadzieją na możliwości, szczególnie dla naszych przedsiębiorców i realne przełożenie na budżet województwa dolnośląskiego.
London Tech Show to jedne z najważniejszych targów technologicznych w Londynie, na stałe wpisane w kalendarz londyńskich wydarzeń technologicznych. Cieszymy się, że jako Polska Agencja Inwestycji i Handlu możemy tutaj być z Państwem i z firmami i oferować nasze wsparcie. Polskie technologie są znane i cenione w Wielkiej Brytanii. Ceniona jest przede wszystkim jakość, ceniona jest cena, ceniona jest specjalizacja i w zeszłym roku wartość polskich usług technologicznych osiągnęła blisko 300 milionów funtów, eksport polskich usług technologicznych.
W tej chwili jest to siódmy rok realizacji projektu Going Global w różnych odsłonach, zaczynając od pierwszych projektów promocji, internacjonalizacji i promocji potencjału gospodarczego Dolnego Śląska, przez projekty serii Going Global, którego w tej chwili mamy tak naprawdę trzecią edycję. Do tej pory to prawie 200 przedsiębiorców, którzy wzięli udział w naszych misjach. Mówię tutaj o wszystkich projektach. Warte przypomnienia jest to, że w ramach trwającej edycji planujemy zabrać na ponad 20 misji, ponad 288 przedsiębiorców. W tym roku za nami trzy pierwsze misje, przed nami jeszcze 15 misji. Być może ta liczba się zwiększy dzięki oszczędnościom w projekcie.
Jaka jest skuteczność tego projektu?
Skuteczność Going Global jest dość spora. Jeśli przeanalizujemy tylko zeszły rok, a więc tylko 9 wyjazdów z tej edycji trwającej, mamy blisko 7 milionów złotych deklarowanych zysków przez firmy. Mamy setki spotkań, mamy blisko 2 miliony złotych wskaźnika promocyjnego, a więc dotarcia z informacją na temat dolnośląskich przedsiębiorców i dolnośląskich produktów tak naprawdę na cały świat. Te wizyty przynoszą rezultaty praktycznie od pierwszych minut. Nawet dzisiaj wiemy, że jedna z firm dzięki obecności na targach w Londynie mogła sfinalizować czy doprowadzić do końca podpisanie umowy, czy sfinalizować rozmowy i w najbliższych dniach dojdzie do tego zawarcia. 2 tygodnie temu kolejna firma, która brała udział między innymi w targach w Dubaju, poinformowała nas również o podpisaniu kontraktu na blisko 240 tysięcy euro. O tym będziemy też informować Państwa w odpowiednim czasie. A więc ta skuteczność jest bardzo duża. Projekt przynosi faktyczne rezultaty, faktyczne korzyści dla firm. Przede wszystkim kilka obserwacji kluczowych. Pierwsza, forma prezentacji. Stoisko musi się wyróżniać, region musi się wyróżniać, firmy muszą zrobić coś, co ma efekt wow. Coś, co będzie faktycznie zachęcało do zatrzymania i staramy się dokładnie w ten sposób budować nasze stoiska.
W sposób otwarty, w sposób zachęcający. Oczywiście cały czas przy tym przejmując na urząd wszystkie kwestie organizacyjne, tak żeby firmy mogły skupić się na tym, co robią najlepiej, a więc na nawiązywaniu kontaktów i podpisywaniu kontraktów, dywersyfikacji swoich łańcuchów dostaw. I to jest ten drugi element. Widzimy, że różne formy dotychczasowe współpracy, łańcuchy dostaw, kraje, z którymi współpracowały nasze firmy, przechodzą pewne perturbacje. Na tego typu targach chcemy też, aby nasze firmy pozyskiwały partnerów, pozyskiwały kontakty, które w sposób długotrwały pomogą im ustabilizować ich produkcję i zapewnianie ciągłych dostaw produktów, rozwiązań na rynek. Dobrze, na targach tego typu, tak jak targi w Londynie, tak jak targi, w których będziemy jeszcze brać udział, przemawiają tak naprawdę głowy, liderzy, szefowie od inwestycji wielkich, gigantycznych korporacji światowych. Nie bez przypadku stoisko dolnośląskie jest obok sceny, w ramach której odbywają się prezentacje właśnie AI, Big Data, Cloud Computing, a więc tych wszystkich najnowocześniejszych technologii, których produkcja i zakup nie jest ograniczony barierami ani komunikacyjnymi, ani barierami politycznymi czy państwowymi. To są rozwiązania, które działają w chmurze, które z dowolnego punktu na świecie można zamawiać w dolnośląskich firmach. I dokładnie to chcemy zrobić. Celowe takie wybranie, celowe wpisanie nas w ten obszar tematyczny. Dodatkowo firmy, które biorą udział w ramach projektu Going Global, mają dostęp do dedykowanych konsjerżów umawiających spotkania B2B, mają dostęp do saloników inwestycyjnych, saloników biznesowych w ramach terenów targowych i mają możliwości udziału też w tak zwanych pitchach, czyli krótkich, szybkich prezentacjach swoich produktów dla wszystkich pozostałych uczestników targowych. Dlaczego Wielka Brytania? Bardzo duży rynek, mocarstwo, jeśli chodzi o kontakty na całym świecie, skupienie najważniejszych liderów areny europejskiej, areny międzynarodowej, dotarcie do tych wszystkich osób, do tych prawie 20 tysięcy odwiedzających przez 2 dni, w ciągu właśnie 2 dni i dodatkowo bardzo, bardzo fajne połączenie z Wrocławia, zarówno tanimi liniami, jak i liniami rejsowymi, możliwość połączenia lądowego, połączenia kolejowego, wszystko to, co usprawni wymianę doświadczeń, wymianę produktów i kooperację.
I co jako Dolny Śląsk tutaj prezentujemy? Kim są nasi przedsiębiorcy?
Nasi przedsiębiorcy, szerokie spektrum od technologii cloud computing, wirtualnej rzeczywistości, rozszerzonej rzeczywistości, automatyzacji procesów, finansowania, crowdfundingu, produktów dotyczących gospodarowania, wynajmowania nieruchomości. Absolutnie pełne spektrum, a więc od tych rozwiązań software'owych przez rozwiązania hardware'owe, czyli przez sprzęt.
I jakie mamy oczekiwania na dzień dzisiejszy?
Oczekiwania dokładnie takie same jak przy wszystkich wyjazdach. Duża ilość kontraktów, duża ilość rozmów i przede wszystkim zadowolenie naszych przedsiębiorców z działań, które są realizowane w ramach Going Global.
To jest kolejna odsłona naszego projektu, to jest Going Global numer 4. Promujemy naszych przedsiębiorców, ponieważ region dolnośląski to jest region, który się bardzo przemysłowo rozwija.
I promujemy przede wszystkim te technologie, które stanowią nasze regionalne inteligentne specjalizacje. I dlatego tych 10 firm, które tutaj promują się, związanych jest przede wszystkim z IT, ale też z AI, czyli wszystkimi technologiami nowoczesnymi. Promujemy młodych ludzi, firmy prężne, rozwijające się, ponieważ to bez wątpienia wpływa na nasz rozwój i nasze PKB w województwie. Należy podkreślić, że ten produkt krajowy brutto naszego województwa bardzo dynamicznie wzrasta w stosunku do innych województw. Mamy udział ponad 8%, ale również uważam, że promowanie wszelakich firm, nie tylko które dotyczą tych inteligentnych specjalizacji z regionu dolnośląskiego, bardzo sprzyja rozwojowi gospodarczemu naszego kraju. To bezpośrednio też wpływa na nasze finanse, ponieważ jak Państwo bez wątpienia wiecie, głównym źródłem finansowania naszych zadań i dochodów to są podatek od CIT-u, czyli od przedsiębiorców i dlatego bardzo dbamy o ich rozwój.
A w budżecie? Bo wiemy, że jednak projekt jest współfinansowany z Unii Europejskiej. Jak to wygląda finansowo, ze strony finansowej?
Tak, 21 milionów cały projekt Going Global tej edycji, 15 milionów Unia Europejska, 6 milionów my przekazujemy z naszego budżetu województwa.
A wyniki będą wymierne?
Wyniki są bardzo wymierne, ponieważ podpisanych kontraktów do tego momentu jest na kwotę ponad 6 milionów złotych i sądzę, że dzisiejsze też te nasze targi zaowocują tym, że kontrakty zostaną podpisane i ta kwota się po prostu zwiększy.
Fantastyczna inicjatywa, projekt Going Global otwiera nas, Dolnoślązaków, na świat i na to, by nasi przedsiębiorcy mogli się pokazywać w tych obszarach, w których chcą działać. I dziś tu w największym, jednym z najważniejszych wydarzeń w Londynie, czyli London Tech Show, prezentują się wystawcy z Dolnego Śląska, firmy, konkretne firmy, które mają konkretne, ciekawe, interesujące usługi z obszaru sztucznej inteligencji, VR-u, obróbki danych i jest to niezwykła szansa na to, by właśnie czy nawiązać współpracę, czy wymienić doświadczenia, czy podglądać nowinki technologiczne, jakie na takich targach zawsze się pokazują, zawsze się prezentują, czy pouczestniczyć w prelekcjach, które także tutaj się odbywają. Ja się bardzo cieszę, że Dolnoślązacy nie mają żadnych kompleksów, jeśli chodzi o współpracę z europejskimi czy nawet światowymi firmami. Są obecni na rynkach w wielu krajach, Niemcy, Francja, Skandynawia. To są te miejsca, w których nasi dolnośląscy Są konkurencyjni. I jeżeli dziś mówimy o pewnych wyzwaniach na rynku technologicznym, czyli o zastosowaniu sztucznej inteligencji, w wymiarze etycznym w przetwarzaniu danych, w pewnej automatyzacji procesów, to ja mam wrażenie, że Dolnoślązacy, dolnośląskie firmy mogą się świetnie tutaj pokazać właśnie od tej najlepszej strony, tej, której mają w swoim usług, które mają w swoim portfolio i to bardzo cieszy. Już wiemy, że kilka firm ma umówione spotkania, będzie dopinało szczegóły kontraktów, więc to są wymierne korzyści, które właśnie dzięki temu projektowi są realizowane.
Going Global to program, który już od wielu lat realizujemy jako województwo dolnośląskie. Jest to program, który ma na celu otworzenie drzwi na świat dla naszych regionalnych przedsiębiorców. Czasami to nie jest kwestia umiejętności, bo te są bardzo wysokie, tylko odwagi albo wprowadzenia po prostu na rynek. I z takim partnerstwem samorządowym, publicznym jest to po prostu łatwiejsze. Tak jak dzisiaj w Londynie, na London Showtech, mamy przedstawicieli PAIH-u i nasi przedsiębiorcy od razu mogą skorzystać z ich merytorycznej wiedzy, żeby wiedzieć, w jaki sposób bardzo konkretnie celować do potencjalnych klientów, kontrahentów, jak znaleźć możliwości na tym rynku. No i właśnie my jako samorząd województwa staramy się te drzwi na świat, czy to dzisiaj Londyn, ale czy Dubaj, czy inne kraje, w których razem z naszymi przedsiębiorcami jesteśmy, otwierać coraz szerzej. Dzisiaj na tych targach mamy 20 tysięcy uczestników, więc jest to masa potencjalnych kontaktów, która może przełożyć się na realne wpływy budżetowe dla naszego województwa. A realne wpływy dla naszego województwa, no to jest wyższa jakość usług publicznych i o to dzisiaj tutaj walczymy. Dlatego powinno nam wszystkim zależeć, żeby tych przedsiębiorców do nas, żeby tym przedsiębiorcom otwierać szerzej drzwi, żeby pozyskiwać tutaj inwestorów, żeby pozyskiwać tutaj klientów i żeby te pieniądze szerokim strumieniem płynęły z Londynu na Dolny Śląsk. Jest to nasz drugi raz w Londynie na targach. Byliśmy rok wcześniej akurat z produktami regionalnymi. Dzisiaj wspieramy branżę technologiczną bardzo szeroko, bo i usługi IT, i usługi EdTech, i usługi VR, i usługi AI, a nawet data center, więc jest tych usług tutaj bardzo dużo i faktycznie zgodnie z moją wiedzą już te kontrakty, które udało się wstępnie podpisać, to jest wartość 6 milionów. Więc wydaje mi się, że jak na pierwszy dzień targów to jest bardzo dobre podsumowanie, a jeszcze jesteśmy przed południem, szanowni państwo. Łączymy naszych przedsiębiorców z przedsiębiorcami z Londynu i z Wielkiej Brytanii, ale po drugie właśnie to, że nasi przedsiębiorcy poznają siebie wzajemnie i mogą Poznawać swoje wzajemne usługi, czasami usługi ekwiwalentne, a także poznawać po prostu i robić relacje osobiste, które pomagają budować biznes i zaufanie w biznesie. Czasami przez połączenie dwóch fantastycznych usług IT mogą być jeszcze bardziej konkurencyjni, więc jest to taka wartość niezdefiniowana nigdzie, ale widzimy, że te relacje osobiste przedsiębiorców powodują to, że budowane są większe, lepsze projekty i z tego również się bardzo cieszymy.